Witam Państwa, Kamila Szuba-Salwiak. Zapraszam na wtorkowy Obserwator. Ponad 150 milionów złotych ma trafić do samorządów regionu słupskiego w ramach tzw. Polskiego Ładu. W słupskim ratuszu rzecznik rządu wręczył władzom miast, gmin i powiatu tablicę z zapowiedzianymi kwotami dotacji. Gotówkę samorządy otrzymają za kilka miesięcy.
Latem samorządy różnych szczebli wysyłały do rządu propozycje inwestycji, które planują zrealizować za pieniądze z Polskiego Ładu. Inwestycje mają być dofinansowane nawet w 95%. Podczas poniedziałkowego spotkania z samorządowcami rzecznik rządu Piotr Miller poinformował, że z Polskiego Ładu do regionu słupskiego ma trafić ponad 156 milionów złotych.
Rządowy Fundusz Polski Ład właśnie po to powstał, po to, aby wyrównywać te szanse, ale z drugiej strony, żeby dać impuls gospodarczy, impuls inwestycyjny dla różnego rodzaju samorządów w kraju, ale z drugiej strony, żeby wyrównywać szanse. Bo, szanowni Państwo, to, co jest istotne i to, co jest ideą funkcjonowania Polskiego Ładu, to jest zrównoważony rozwój. Zrównoważony rozwój jest wtedy, kiedy wyrównujemy szanse tych samorządów, które wcześniej nie miały takich możliwości inwestycyjnych, często przez 15, 20 czy 30 lat.
Najwięcej pieniędzy, bo 36,5 miliona złotych ma dostać Słupsk na budowę zbiornika retencyjno-rozsączającego wody opadowe u zbiegu ulic Piłsudskiego i Małcużyńskiego, a także na przebudowę ulic Wiejskiej, Rybackiej, Norwida wraz z przebudową skrzyżowania ulic Kilińskiego i Kaszubskiej oraz na zagospodarowanie terenu Parku Kultury i Wypoczynku wraz z nadaniem mu nowych funkcji. Kolejne prawie 15 milionów 300 tysięcy złotych ma otrzymać Słupskie Muzeum Pomorza Środkowego na adaptację tzw. Czerwonego Spichlerza na cele kulturalne, społeczne, edukacyjne i turystyczne.
Panie ministrze, myślę, że <clears throat> wyrażę przekonanie wszystkich z nas, że pan jest tym, który ma świadomość, co jest jego ojcowizną, a jest to Słupsk i o tę ojcowiznę zabiega, a naszą rolą jest to, żeby dobrze i mądrze wykorzystać środki, które rzeczywiście otrzymujemy. Ja i wszyscy samorządowcy mamy wielką radość na pewno, ponieważ pieniądze może szczęścia nie dają, ale są bardzo potrzebne, żebyśmy mogli nasze zadania samorządowe rzeczywiście realizować.
Inne samorządy naszego regionu otrzymać mają od kilku do kilkunastu milionów złotych, głównie na inwestycje drogowe, wodociągowe czy na remonty budynków, również oświatowych. Samorządy mają teraz pół roku na ogłoszenie przetargów na zaproponowane inwestycje. Gdy te się rozpoczną, wówczas z rządu mają popłynąć pieniądze.
Więcej na ten temat w programie Okiem Obserwatora, który nadamy tuż po serwisie. Zachęcam do oglądania. A teraz zmieniamy temat. Relikty II wojny światowej w Słupsku nadal zaskakują. W pobliżu rozebranego przed laty schronu przy ulicy Zygmunta Augusta odkryto jego pozostałą część.
Na pozostałości tzw. szczeliny przeciwlotniczej natrafiono podczas prac drogowych przy ulicy Zygmunta Augusta w Słupsku, w sąsiedztwie kościoła pod wezwaniem świętego Maksymiliana Kolbego. Przed laty na zwieńczeniu ulicy stał schron z okresu II wojny światowej. Obiekt jednak rozebrano podczas remontu ulicy. Teraz odkopano jego boczną część. Fragment budowli znajduje się w ciągu ulicy, ale jej większość leży pod prywatną działką.
Staramy się zabezpieczyć te elementy, żeby nie przeszkadzały budowy drogi i zarazem nie zagrażały mieszkańcom. To jest tak z tego, co zostało, tam to pozostał tylko tunel.
Fragment schronu przy ulicy Zygmunta Augusta nie jest jedyny, jaki pozostał w Słupsku z czasów II wojny światowej. Obiekty tego typu znajdują się także w centrum miasta. Na razie zostały zabezpieczone. Samorząd nie ma precyzyjnych planów dotyczących ich przyszłości.
Ponad 150 razy interweniowali w ostatni weekend policjanci w stosunku do osób, które nie zasłaniały ust i nosa w pomieszczeniach zamkniętych. Głównie skończyło się na pouczeniach, choć były też mandaty i wnioski do sądu.
Choć od miesięcy nie widać tego ani w sklepach, ani w autobusach, wciąż obowiązują obostrzenia pandemiczne, które nakazują zasłanianie ust i nosa w przestrzeniach zamkniętych. Większość z nas nie przestrzega już tych przepisów, nie tylko narażając siebie i innych na zakażenie przy rosnącej czwartej fali koronawirusa, ale również ryzykując zapłacenie mandatu, bo policjantów wciąż można zobaczyć zarówno w większych, jak i mniejszych sklepach i punktach handlowych, ale również w środkach komunikacji publicznej.
I konsekwencją dla osób lekceważących obostrzenia były mandaty. Takich przypadków było 65. Wobec dwóch osób policjanci sporządzili wnioski o ukaranie do sądu, a w pozostałych przypadkach zastosowali pouczenia. My każdorazowo zaznaczamy, że działania będą kontynuowane. Będziemy każdego dnia sprawdzać podejście naszych mieszkańców do zagrożenia i w przypadkach lekceważącego stosunku będziemy wyciągać konsekwencje prawne, tak jak robimy to do tej pory.
Średnio każdego miesiąca słupska policja w stosunku do osób, które nie noszą maseczki tam, gdzie jest taki obowiązek, interweniuje blisko 1200 razy. Kary za to wykroczenie mogą wynieść nawet 500 zł. Dziesięciolecie działalności charytatywnej świętował znany słupski społecznik Ireneusz Borkowski. Wspólnie z nim bawili się znajomi, przyjaciele oraz ci, którym jubilat regularnie pomaga. Ireneusz Borkowski to człowiek instytucja. Od 10 lat odbiera meble i sprzęt AGD od osób, które już ich nie potrzebują i wiezie je tym, których nie stać na zakup nowych rzeczy. Dobroczynny wóz Irka w ciągu dekady przejechał dziesiątki tysięcy kilometrów, a rodziny, którym pomógł, mieszkają zarówno w Słupsku, jak i na terenie całego powiatu. Za swoją działalność pan Irek nigdy nie oczekuje pieniędzy, co najwyżej darowiznę na poczet zwrotu kosztów transportu. Podczas spotkania w Parku Kultury i Wypoczynku przyjaciele dziękowali panu Irkowi za jego działalność. Wśród gości byli m.in. prezydent Słupska Krystyna Danilecka-Wojewódzka, radna Anna Mrowińska i Marcin Treder, dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie.
Mimo brzydkiej pogody goście pana Irka świetnie bawili się przy muzyce. O oprawę muzyczno-artystyczną zadbali Ania Chodyna i Grzegorz Gurłacz. Nie zabrakło również poczęstunku dla wszystkich gości. Były podziękowania, życzenia i zapewnienia o pomocy w pomaganiu innym, a jubilat obiecywał, że dobroczynny wóz Irka wciąż będzie jeździł po mieście i regionie, by ci, których nie stać na nowe meble i sprzęty domowe, mogli mieszkać i żyć w bardziej komfortowych warunkach. Remisem i podziałem punktów zakończył się mecz słupskiego Gryfa z Aniołami Garczegorze w 12. kolejce piłkarskiej czwartej ligi. Podopieczni Grzegorza Bednarczyka na własnym boisku strzelili wyrównującego gola już w doliczonym czasie gry. Mecz rozpoczął się od kilku akcji zawodników obu drużyn. W 33. minucie Gryf mógł prowadzić, ale piłka minimalnie przeleciała nad poprzeczką bramki gości. Zawodnicy Aniołów często faulowali, w pierwszej połowie aż trzech z nich zobaczyło żółte kartki. Kibice natomiast nie zobaczyli bramek i na przerwę drużyny schodziły przy stanie 0-0. W drugiej połowie Gryf atakował, ale strzały nie zdołały zaskoczyć bramkarza gości. W 77. minucie goście prowadzili 1-0 po strzale Michała Choszcza. Minutę później mógł być remis, ale świetnie bronił bramkarz Aniołów. Gdy wydawało się, że gospodarze przegrają to spotkanie, w polu karnym faulowany został Fabian Słowiński. Z 11 metrów strzelał Tomasz Piekarski, celnie, choć mało brakowało, a bramkarz gości znów popisałby się świetną interwencją. Ostatecznie mecz zakończył się remisem 1-1 i podziałem punktów. Po tym spotkaniu Gryf jest na 7. miejscu w tabeli, ale wiele drużyn ma do rozegrania jeszcze zaległe spotkania. Słupska drużyna w środę zagra na wyjeździe z ostatnią w tabeli drużyną MKS Władysławowo.
Więcej o meczu Gryf Anioły tuż po programie Okiem Obserwatora w magazynie Piłkarskie Wtorki z Gryfem. A teraz przenosimy się do Ustki. Trwają konsultacje społeczne dotyczące nadania nazw rondom przy ulicy Darłowskiej. Swoje uwagi można zgłaszać do 2 listopada.
W trakcie remontu i modernizacji ulicy Darłowskiej w Ustce zostały przebudowane także skrzyżowania. W ten sposób powstały dwa nowe ronda, które niebawem zyskają patronów. Dla ronda na skrzyżowaniu ulicy Darłowskiej i Koszarowej proponowana jest nazwa komandora porucznika Franciszka Dąbrowskiego. Propozycja wpłynęła od Centrum Szkolenia Marynarki Wojennej. Natomiast dla ronda na skrzyżowaniu ulicy Darłowskiej i Kwiatowej proponowanym patronem jest rotmistrz Witold Pilecki. W tym przypadku propozycja wpłynęła od Usteckiego Stowarzyszenia Miłośników Historii Orzeł. Była popierana i postulowana także przez Młodzieżową Radę Miasta.
Do 2 listopada, jeśli macie Państwo jakiekolwiek uwagi, wnioski w tej sprawie, mogą Państwo te uwagi do nas zgłosić na adres e-mail nieruchomości@um.ustka.pl lub bezpośrednio w Wydziale Nieruchomości. Na Państwa uwagi czekamy.
Franciszek Dąbrowski we wrześniu 1939 roku był nominalnym zastępcą dowódcy polskiej placówki wojskowej na Westerplatte A po załamaniu nerwowym dowódcy majora Sucharskiego objął faktyczne dowództwo. Wojnę spędził w obozach jenieckich. Po wojnie w latach 1947-1949 służył w Ustce jako komendant Usteckiego Obszaru Nadmorskiego. Był pierwszym komendantem polskiej jednostki wojskowej w Ustce. Podczas czystek stalinowskich w polskim wojsku w 1949 roku został zwolniony z armii i musiał opuścić wybrzeże. Witold Pilecki to rotmistrz kawalerii Wojska Polskiego, współzałożyciel Tajnej Armii Polskiej, żołnierz Armii Krajowej, więzień i organizator ruchu oporu w obozie koncentracyjnym Auschwitz, autor raportów o Holokauście, tzw. raportów Pileckiego, oskarżony i skazany przez władze komunistyczne Polski Ludowej na karę śmierci, stracony w 1948 roku.
Informacją z Ustki kończymy dzisiejszy Obserwator. Przypominam, że tuż po serwisie nadamy program Okiem Obserwatora, a zaraz po nim piłkarskie wtorki z Gryfem. Zachęcam do oglądania. Jutro spotka się z Państwem Mateusz Skulski, a dziś z mojej strony to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.